Ksiądz Skarga w swojej celi się biczował i poprzez taką ascezę zbliżał się do idei swojego, swojego kazania i poprzez to uważał, że Bóg daje mu łaskę takiego, a nie innego wysławiania się. A że wysławianie się jego było, było, czy taki dar otrzymał nielichy, nazywano go heretycy, do których się często zgłaszał, do których często zwracał się w swoich kazaniach, nazywali go tyranem dusz. A to dlatego, że nawet w takich bezpośrednich sporach jego właśnie dar wymowy plus argumentacja plus głęboka wiara powodowała, że z kolei języki schizmatyków zaczęły się plątać, zawiązywać supły i jakże często w tych pojedynkach słownych to właśnie ksiądz Skarga był górą. Mało wiemy też o tym, że ksiądz Skarga to również działacz społeczny. Zajmował się w dużej mierze pomocą ludziom biednym i chorym. I taka ciekawostka, że założył tak zwaną skrzynkę świętego Mikołaja. To była taka, takie dzieło polegające na zbieraniu pieniążków dla panien, które nie miały posagu. I dzięki temu no, mogły, przynajmniej teoretycznie, wyjść za mąż szczęśliwie. Ale tak naprawdę nie chciałem, nie chciałbym mówić o tym, co za dużo, co, dział, co takiego, w co obfitowało życie księdza Skargi. Chciałbym skupić się bardziej na tym, co działo się z nim po śmierci. Bo rzeczywiście widać, że ksiądz Skarga stał również po śmierci solą w oku wielu ludziom. Ksiądz Skarga, taka ciekawostka, ksiądz Skarga często oszczędzał na jedzeniu i te pieniądze, które oszczędził na jedzeniu, na swoim jedzeniu, przeznaczał na zakup wosku. Kupował wosk, z którego wytwarzał świece i wysyłał do maryjnych sanktuariów. I legenda mówi, a może i nie legenda, ale i jest to y, informacja, która została podana tuż po śmierci księdza Skargi, że w momencie, gdy on umierał na łożu śmierci, świeca, którą podarował do sanktuarium na Jasnej Górze, która paliła się na ołtarzu przed cudownym obrazem, w tym momencie zgasła. Taka cudowność kolejna związana z życiem księdza Skargi to to, że e, Miał przemówić Chrystus ukrzyżowany do księdza Skargi w miejscowości Mogiła pod Krakowem. I do dzisiaj tam w tej parafii, gdy wierni modlą się litanią, pojawia się takie zawołanie: Jezu Chryste, który przemówiłeś do księdza Skargi, zmiłuj się nad nami. Ksiądz Skarga umierał w opinii świętości i mało było takich jego współczesnych, którzy mieliby w tym zakresie inne zdanie. W jednym z artykułów księdza Bonieckiego, w którym poruszał sprawę polskich świętych, powiedział mniej więcej tak. To prawda, że ksiądz Skarga miał rację w sporze ze schizmatykami, przede wszystkim w sporze z prawosławnymi. I to prawda, że nawet współcześni teologowie prawosławni przyznają mu rację, że, że w tym sporze racja była po stronie Skargi. Ale proszę Państwa, zdaniem księdza Bonieckiego u księdza Skargi zabrakło pokory. Jego zdaniem był zbyt pyszny w tych polemikach, które, które toczył z prawosławnymi. Był zbyt pyszny i ta pycha no, powoduje, że tym, tym, tym świętym polskim raczej pozostać nie powinien. A drugi jegomość to znany lewicowy filozof, autorytet współczesnych mediów, pan Zbigniew Mikołejko, który również zajął się polskimi świętymi i w jednym ze swoich esejów zajął się tymi Polakami, którzy z różnych względów na ołtarze nie trafili, a mogłoby się im to należeć. I ten właśnie Zbigniew Mikołejko powiela i utrwala fałszywy mit, jakoby księdza Skargę pochowano w letargu. I on napisał między innymi w te słowa. Ksiądz Skarga nie jest kanonizowanym świętym, nie jest i nie będzie. Skargę pochowano bowiem w letargu. Skarga obudził się bowiem z tego potwornego snu w sen potworniejszy jeszcze. Sen, w którym nie mogąc się wydostać z trumny i walcząc nadaremnie o życie, kąsał własne ciało, obgryzał własne dłonie, a może i bluźnił Bogu. A więc jak widzimy, Te tyrady, które w sposób oczywisty uwłaczają pamięci księdza Skargi i starają się w naszej pamięci z kolei zapisać go jako osobę niegodną, niegodną tej świętości, są na porządku dziennym. Pojawiało się kilka hipotez, które starały się wytłumaczyć, skąd, w jaki inny sposób mogły się pojawić te zadry na wieku trumiennym. Najbliższe prawdy jest chyba stwierdzenie następujące, że z każdym otwarciem krypt w kościele, w którym pochowany był ksiądz Skarga, a był to i jest to dzisiaj Kościół Świętego, Świętych Piotra i Pawła w Krakowie, z każdym otwarciem tych krypt, do której mogli wierni schodzić, niestety tak wielki był pęd Polaków, żeby posiadać choć cząstkę księdza Skargi dla siebie, otwierano e, skrycie w jego trumny i kto żyw kawałek księdza Skargi chciał sobie skubnąć.